Tak opisaj. Hehe. Bez sens. Znowu muszę sobie mikrofon poprawić, o. A, wiem, co znaczy ten znaczek. Kurde, jakby to o, to o. Znaczy, jak jest wyświetlony, to można wyjść. Czyli, że nie wiem, jak staniemy, on się powinien pojawić. Albo jak zniszczy nam parę części, to się powinien pojawić. O, na początek. What the? Nie chcę! Dawaj, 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 dawaj. 2 na 3, 2 na 3. A, nie, nie mój kill. Dawaj, dawaj. O kurde, fuck. A, nie, znowu nie mój kill. Mój kill, mój kill, mój kill. Ja chcę go zniszczyć. Wyszedł. A może ktoś by tak poleciał na bazę? Skał. To da radę ominąć nimi? Ale serio. Ale i tak chcę mieć killa. Chcę mieć killa, dlatego zabiję ciebie. Zabiję ciebie. No kurde. Bo gościu musiał wszystkich zabić. Pewnie ten skały kurde głupi. No, no, no.
I 2 minuty czekania. Ale to zarabianie jest bez sensu. No, 148 RP za przegraną bitwę. Nie chcę. Było to słychać? Chyba nie, no znowu musiałem poprawić mikrofon. Mam nadzieję, że nie było słychać, jak się darłem. No, ale nie powinno, ale w sumie mogło być słychać. I muszę sobie kupić Galaxy Cash. No bo najlepsza broń w Galaxy Cashach to 965 Galaxy Cashów. Czyli, że tak naprawdę 6 zeta i macie 3 takie bronie. Nie no, 6, 8. 8 zeta i macie 3 takie bronie. Najlepsze. Najlepsze jakie są. Ale te armatki są droższe. 10 tysięcy i to jest L4, a tu 9 tysięcy. Też L4. Kółka. 40 mil na godzinę, 47. Te w ogóle nie mają tak 0 HP. Czemu to jest 0 HP? One nawet chyba nie skręcają. A nie, te skręcają, nie mają napędu. To w sumie dobre. Bo można dać najlepsze napędzające po środku. No i te nienapędzające, skręcające. Bo wtedy nie trzeba ich jakoś... Bo wtedy nie trzeba ich mocnych kupywać. Tylko się kupi mocne te, haha. Rozkmina w grze, hehe. A tak swoją drogą, ciekawie by było, gdyby w końcu dodali listę znajomych. Wiecie, nagrywanie z widzami, nagrywanie z kimś innym, takie rzeczy. Znaczy no, nagrywać z kimś innym też da radę, ale no. U niego będzie się coś działo innego, a u mnie coś innego.
I nie będziemy się dopełniać. Fuck. Podążajcie za mną. Który to napisał? Nie będę za tobą jechał. Albo w sumie oflankujemy ich. Ale jak będziesz jechał na bazę, to nie jadę za tobą. Nie będę cię wspierał. Jaki breakdance. Nie powiem swoją drogą, bo będę się powtarzał. To może tymi czasy... No super. I nie wiem zaraz, co miałem powiedzieć. O, a się wyłonił. Chodź, chodź, chodź. Co? Nie miałem lekcji.
Czemu patrzysz na mnie?
Bo nagrywam. Dobra, siostra właśnie przyszła i się zapytała. Ten... Co ja miałem powiedzieć? Kurde. Miałem coś powiedzieć i zapomniałem. W niego nie trafię, nie? Bo po co? Ale w niego. Nie, chodź. A! Nie strąciłem mu jeszcze broni? Chodź ty, chodź, chodź, chodź. No chodź, chodź, chodź. Ej, coś mi jedzie, coś mi jedzie. Nie no, ten mnie nie sięgnie. Ja będę na ciebie czekał. No, chodź, chodź, chodź. Czy się boisz? Jadę w górę. Może coś pomoże. No, ja jestem centralnie pod nim. Powinny być bronie dla snajperów, takie. No właśnie przeciwko takim statkom. Ej, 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 ej. Hehe, mam jedną broń, super. A ich tu jest pewnie dwóch.
I co? Co? I co zrobisz? Michu 7. To do mnie niby było? Michu 7. Jeszcze to wygramy. No to co? To teraz na bazę. Ten pewnie tutaj dalej lata gdzieś. Dojadę czy nie? Jak ja jadę? Kurde. Ale mam fraga. To się liczy. Proszę, dojadę tam. Tak, zatrzymajcie ich. Zatrzymajcie ich. Zabij. Nie, nie, nie. Muszę tam dojechać. Zdążę, zdążę dojechać, zdążę dojechać. Nie. Kurde, nie. Już 25 minut minęło? Wow. Ale pewnie połowa to tam wiecie. A wy strasznie lubicie. 72. Strasznie lubicie długich odcinków. Wy byście oglądali takie 5-minutowe, najlepiej. Krótko zwięźli na temat. Tylko że w Robocrafcie tak się nie da. Będę musiał podgłośnić swój głos. Bo renderuję w Premiere Pro i nie ogarniam tam jak się przykładowo ścisza. Ja tego nie wiem. Ja nie renderuję w Windows Movie Maker, bo format nagrywania jest zły i go nie odczytuję. A na laptopie działało z tymi samymi wersjami programu, działało dokładnie na odwrót. Tam działało, tutaj nie. Pewnie to jest problem z kartą graficzną czy co. Większość Polaków.
Nie zrób wtedy tańca. O, pierwsze co on zbudował, scout. Ale nie taki ten. Nie taki jak ten, tylko po prostu taka długa linia, dwie bronie. Albo taki jak w Gwiezdnych Wojnach pojazd. Do kogo ty strzelasz? O ty! Ja cię zdejmę na strzała. O nie, nie zdejmę cię na strzała. A! Zdjęli cię. Teraz ja jestem najbliżej. Mój kill. Odejdźcie od niego. Teraz ja jedę tam. Co, wyczailiśmy cię, co nie? To już nie jesteś taki super duper odjechany. No, wychyl łebek. Wyścil łebek. Wyścil łebek. Wiem, że tam ktoś jedzie. Gościu, gościu. W bronie, celuj w bronie. W bronie. O kurde, on dużo ma tych broni. Uciekamy, uciekamy! Fuck. I można kończyć. Zobaczmy, ile czasu do bitwy. Jak mało. Jeszcze nie kończymy. Mogę sobie kupić jakąś broń. Ale jakąś fajną. Mogę to kupić, ale no. Czy chcę? W sumie 1 metr. Damage tylko o 30 większy. Przecież żartuję pewnie, że nie kupię. A tego to już w to nie ma co inwestować. Znaczy do mojego czołgu albo do jakiegoś snajpera, co nie? W tamte bronie można inwestować, jak ma się skauty. No, bo scout szybko, mik, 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 mik. Mik, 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 mik. Będzie się jeździć dookoła. Czemu ja pokazuję palcem? Będzie się jeździć tak dookoła. Będzie się w niego strzelać. Ale szkoda, że nie ma czegoś takiego jak automatyczne namierzanie, tak jak w wocie, że ustawiacie cel, wklika tam jeszcze jakiś klawisz i to automatycznie celuje na niego. Co nie? Automatycznie na niego celuje.
Kiedy wejdzie ta lodowa planeta? Ja już na nią czekam. Myślałem, że ten łatka wprowadziła wczorajsza. Kościół. Myślałem, że łatka wczorajsza wprowadziła, bo się pobierało coś, co nie? No to mówię. No ale 30 mega się tylko pobierało. I nie doszła planeta. A, tam lecą, tam lecą, tam lecą. Lecę pomóc gościowi. O, widzę, że nie tylko jemu pomożemy. Bo oni celują na tego. O! No chodź tu, chodź tu. A on ma taką taktykę, że laguje te wrogów, tak? O, super, nie mam czym strzelać. Jupi, kajej. Tada. Nie, nie przewróć się. Miałem wyjść z bitwy. Pewnie było jakieś głupie odliczanie, co nie? 44 RP. Dobra, uwaga. Jak się naprawi, lecimy dalej z odcinkiem. Jak się nie naprawi, kończymy. 5000. Nie. To może, wiecie co? Może uzbieramy te na tą broń. Nie na najlepsze. A nie, dobra. Tego nie kupujemy. Jednak nie zbieramy. Kończymy po tej bitwie. A jednak... A i ten, co grał ze mną jedną bitwę, to pewnie nie ma koda na tubie, bo nie napisał komentarza. Nie napisał komentarza. A szkoda. A szkoda. Szkoda w ogóle, że jakoś dziwnym trafem na starym kanale cały czas rosną suby i wyświetlenia, a tutaj jakoś nie. To jest dziwne. Nagrywam tak samo. Tylko że jedną grę. A i nikt nie podjął się próby zgadywania, ile mam FPS-ów.
To jest dziwne, bo strasznie łatwo zgadnąć. Podpowiem wam podpowiedź. Nie wymyślajcie jakiejś kosmicznej sumy powyżej 30. Dobra. Co jest? Czemu nagle tak spadają FPS-y? Oho. No dawaj, dawaj, dawaj. A, mój kill, mój kill. Teraz w niego czas. Oho, walnąłem w niego.